Witam się, witam moi drodzy ze szklarni. Mam już wieczór. Przyszłam aktualnie podlewać moje rozsady. Myślę, że z tej serii, jak te rozsady są tutaj jeszcze wszystkie, prawie wszystkie, w tych kubeczkach, rozsadnikach i tak dalej. To będzie ostatni film, bo już jutro zabieram się ostro za wysadzanie. I tak, jak można tutaj zauważyć, ja już będę przechodzić, bo będę podlewać. I będę wam jednocześnie tutaj pokazywać, tak przy okazji, nie? Zobaczcie, moje boby. Moje boby, jak widać, no trochę po całym dniu pomdlały. Rano, godzina ósma, było chyba trzydzieści pięć stopni w szklarni. Bez otwarcia okienek, wiecie? No i ja tu każdy ten, każdą tą roślinę z osobna będę podlewać. Mam wodę odstaną. Mam pomocnika, zobaczcie. Jest mój kochany pomocnik, ogrodnik, który mi pewnie w tym roku towarzyszył. No dobra. Tak, widzicie, pomdlały już te boby. One już muszą, muszą iść do gruntu. One są tak wielkie, że szok. Jakoś sobie muszę tu przykucnąć. Może wam jakąś jedną fajną sadzonkę pokażę. Z tych drugich, co bardziej stoją, nie, nie są omdlane, zobaczcie. No i zobaczcie, tu już wychodzą im korzonki. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, jak będę wysadzać. Przede wszystkim pokazać wam, jak będą wyglądały systemy korzeniowe tych bobów. No można w sumie w zasadzie do gruntu sadzić, ale będą po prostu wcześniej. No i ta ziemia jest przesuszona no strasznie. Zobaczcie. Strasznie po całym dniu. Praktycznie codziennie na wieczór te rośliny podlewam. No i zobaczcie. No nie wygląda to ciekawie, nie? Także ja się zabieram za podlanie bobu. No mam go trochę tutaj. I tam mi wzeszły ten. Zeszły mi z drugiego wysiewu chyba fasola zielona. Ale też widzicie, niektóre mają sucho. Tutaj jeszcze mam te boby. Także myślę, że dzisiaj w dwóch ratach wam nagram ten film z tymi rozsadami. No mają sucho, zobaczcie, jak one mają sucho. Ale co wam pokażę. Także na razie widzicie ten bób. Dobra, ja go podleję. Pokażę wam jeszcze część trochę roślin i może na, dwie, na dwa filmy to podzielę. Także podlewam.
No dobra, powiem wam tak. Wszystko już za jednym rzutem podlałam. I lecimy dalej. To się wszystko podniesie. Może najpierw ta strona. Co tu się znajduje? Na tej stronie. Przepraszam. Cebulę. Część cebul, które miałam już wysadziłam. Myślę, że to też wam pokażę. Ale jeszcze mam tego towaru, jak to się mówi. Cebule, no piękne w tym roku. Piękne, piękne, piękne. Teraz sadzone cebule. Nawet i te, co później rozsadziłam, te są, nie? Przepiękne, przecudne. No zastanawiam <laughs> mnie to. Zobaczcie, jak ona już szczepiór ma gruby. Zobaczcie. Ja jakiś czas pokazywałam. Ona już normalnie przerosła, przerosła mi całkowicie. Tu już nawet nie pamiętam, chyba arbuzy wrzuciłam czy coś, ale mi chyba nic nie zajdzie z tego już, ale to nic nie szkodzi. Piękna jest ta cebula. Ścianki. Pomieszały mi się te odmiany, ale to nieważne. Także wiecie. Fasola, fasolnik. Cudo. Powiem wam cudo, cudo, cudo. No też, też, też. Jak to się mówi, prosi się. Sadzenia do gruntu. No i już będę stopniowo te rośliny wysadzać, bo już jest ciepło. Ostatnio była straszna, straszna, straszna pogoda. Były deszcze. Udało mi się tylko kapusty wysadzić, troszkę cukinii, patisona. To też jak będę nagrywać gdzieś tam, to wam pokażę. Także zobaczcie, to jest te fasolnik. Fasolnik chiński. Mówią, że z tego to ja będę miała, a miała. Koleżanka to Matinka, bo ja to było po dwa nasiona. Oczywiście dam paliki do pomidorów. Nie wiem, na jaką to wysokość rośnie. Przerosło, jak widać, doniczki. Sadzonki są na szóstkę, nawet nie na piątkę, tylko na szóstkę te sadzonki. Wszystko tutaj pomdlało po całym dniu upału, ale tutaj one sobie dadzą radę. Tutaj są mm, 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 kolejne sadzonki. To jest fasola. Fasola. Fasola zielona. Fasola zielona. O, proszę bardzo. Tam pokazywałam, że mi schodzi dopiero. Też była to fasola zielona. O, ja cię kręcę. Jaki korzeń, o Jezu. Ciekawe, w drugiej tak samo. No bo one tutaj w tej, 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 tej stoi. Czekajcie, bo sobie za telefon spaciam. No ta przykładowo jest słabsza. O, nie przerosła. Ta Ale ta już przerosła. Ładniejsze okazy i mniejsze okazy. Także jest ta fasola zielona, fasolnik. Tutaj jeszcze wiadomo, jest jeszcze bób. Pająki mi to. Powiem wam, musiałam się popryskać od komarów i meszek, bo dzisiaj jakoś tak wieczorem tak strasznie. No zobaczcie. I ten bób też przerośnięty. Już. O. Tutaj widać sam korzeń. Sam korzeń na tym przezroczystym. Tutaj widać korzenie. Też pryskałam tutaj od ślimaków. On na razie omdlany jest, ale on się podniesie. Wszystko już podlałam, także wszystko mokre. Troszkę. Tak. Tutaj jest ten, ta fasola, fasola. Ta, ta, no, fioletowa. Też piękne krzaki. Powiem wam, że ona mi taka jakaś duża porosła. Normalnie chodziłam na opakowanie patrzeć, czy ona faktycznie jest karłowa. No jest karłowa. Tutaj też wychodzą te korzonki. Jak będę sadzić, to mam nadzieję, że mi się uda coś nagrać. Będę wysadzać. No sadzonka jest bardzo, bardzo, bardzo duża. Także dosyć będą szybko fasolki. A potem po tych fasolach mogę sobie bezpośrednio jeszcze na jesienny zbiór wysiać fasolę po prostu. Lub bób po bobie, nie? Tutaj jeszcze takie sadzone są pomidory. Dobra. E, tak. Tutaj mam, jeszcze tutaj zostały dwie papryki, bo papryki tam mam głównie wyniesione. Papryki. Kapusta pekińska u mnie. Zobaczcie, jaka mega. No mega. No jest trochę tych sadzonek. Część już posadziłam, skorzystałam z deszczowej pogody pod deszcz. Ale jeszcze kilka posadzę, ale na pewno mi coś zostanie. Sadzonek. Też posiałam, jak to się mówi, jak głupia. Tych cukinii czy patisonów. To już wam pokazuję. No tak. Patison żółty. Także na pewno mi też zostanie. Tutaj coś z ogórków. Ten ogórek jakiś biedny. Tu coś zemdlało albo go zjadło. Tutaj dwie sadzonki. Ale mam ich tyle, że szok. Jest pomocnik. Zobaczcie, ze szklarnią. O, i tam widzę tą kapustę. O, na wróbelki sobie poluję. Także tak to wygląda. No, zwinięty jest, jak widać. Mało miał wodę. Ojejciuk, mi coś ugryzło w plecy. Dobra. Tak. Tutaj jak widzicie już mam tak poprzesadzane te moje pokrzywki.
Powiem Wam, że pierwszy raz posiałam, bo dostałam od Moni nasiona. Pozdrawiam Monię, ona będzie wiedziała. Moją wickę. No i są cudne. Są po prostu cudne. Zobaczcie. Takie. Tutaj zielona obok. Tutaj nawet się trafiły o takie te pokrzywki. Jasne. Tutaj sobie posadziłam w skrzyneczce. One już tak w tej skrzynce chyba zostaną, będą stać na zewnątrz. Przecudne. Tutaj idąc tędy, tędy. Dobra, tutaj chwościka sobie od razu wyrwiemy. Tak, tutaj mi się położyły, bo ja je dopiero podlewałam. Szarłaty. Yy, tutaj można powiedzieć, ja je pojedynczo pikowałam. Mam ich <laughs> w szum. Dosłownie. W szum. Sadzonki. To takie zwisające ciemnowiśniowe kwiaty. One widać nawet nóżki mają. Także tutaj miałam miejsce, to posadziłam tak jeden koło drugiego. A w drugim miejscu mam je posadzone punktowo i też piękne. Tak. Ogórki tutaj, jak widzicie, gruntowe. Dobra, przejdę z drugiej strony. Czekajcie. No dobra. Żeby mi było przejść. Ogórki gruntowe. No mam tych ogórków gruntowych trochę. Także tutaj ogórki gruntowe. Też już się proszą o wysadzanie. Piękne rośliny. Tutaj nic nie ma. No wiadomo, że one przyrosły im te korzenki na pewno. Także zobaczymy, czy wszystkie mi się zmieszczą. I tak, z tej strony widać tego szarłata, czyli kwiaty ozdobne, jakby ktoś nie wiedział. Yy, tutaj jakieś tam resztki popikowałam z tych moich kapust, co coś tam zeszło. Może coś tam kiedyś urośnie. Połowa tych selerów kupnych wysadziłam. Połowa mi została. Także one już też pójdą do gruntu. Co dalej? Tutaj mam albo brokuł, albo kalafior. Nie wiem dokładnie. Z moich nasion. On był tutaj, może wezmę. Popikowany. I zobaczcie, ładne sadzonki mam. Chyba to jest brokuł albo kalafior. Ale chyba brokuł, z tego co dobrze pamiętam. Także ładne są sadzoneczki.
Duże. Fajne sadzonki. No mam tego tutaj tego brokułu trochę. O, stawię. Już yy, wszystkie sadzonki postawiłam na tą stronę szklarni. Prawie wszystkie, bo tam jeszcze są. Bo tutaj zechcę już tą połowę uprzątnąć. Także dobra, lecimy dalej. Tutaj tak. Na razie tutaj tak. Zrobione, przepikowane. Jeden rodzaj goździka i drugi rodzaj goździka. Myślę, że ja je jeszcze przepikuję. Każdy w osobną wielodoniczkę taką malutką. O coś takiego. Albo coś takiego. Tylko po prostu muszę jeszcze sobie ziemi dokupić i zwolnią mi się te przede wszystkim wielodoniczki. Także tutaj mam te właśnie te yy, goździki, nie? Kot się tłucze mój, rozrabia. Bazylia dwukolorowa, piękna. Było w takich dwóch pojemnikach, to przesadziłam część do jednego, część do drugiego, a co posadziłam w tamtej szklarni, to słabo. Ale to jeszcze muszę przesadzić. Podzielić z tego na trzy większą doniczkę, żeby mi fajnie rosła. W szklarni jednak ona nie rosła. Ale to po samym końcu. Mam tego szarłata, zobaczcie tutaj. Jego punkto, punktowo nie sadziłam, no takimi kępkami go posadziłam. Zobaczcie, ile go jest. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, jak ja to w ogródku wsadzę. Tak, kanny już wysadziłam pod deszcz. Także nie nagrywałam. Nie sprężyłam się niestety i nie nagrałam. Bo chciałam wyrobić się przed deszczem. Lubczyk mi zeszedł. Myślę, że bardzo ładnie. Tutaj może mięta, może coś. Nie wiem, coś wpadło. <laughs> Lubczyk. Dwóch tych. Ładnie mi zeszedł właśnie lubczyk z tych ziół. Tutaj mam, powiem wam, że zagwozdkę mam, nie? Ale to też muszę rozsadzić. Nie wiem dokładnie, czy to jest oregano, czy mięta. Ale powiem wam, że mi to podaje na miętę. Pachnąć? Nie pachnie. Ale listki ma takie, jakby to była po prostu mięta. Gęsto zeszło jak diabli. No będę to musiała rozsadzić. No, <laughs> porobię sobie sadzonki. Po jednej oczywiście nie. Kępkami. Jeszcze ziemię będę musiała kupić niestety. Tej ziemi idzie dużo. Jak się ma dużo rozsad. I tutaj powiem wam też to samo. Jeszcze drobniejsze. Ale tak patrząc po liściach, nie zoomuje mi tutaj, to powiem wam, że Wygląda to na miętę. Ale pachnieć jeszcze nie pachnie. Bo tak patrzyłam po tych moich filmach, no to to, co bym wysiała, to jest albo mięta, albo oregano. No ale takie listki ma jak mięta. No jeszcze nie pachnie. Dobra. Co dalej wam pokażę. Dalej, dalej. To dalej zamazali. Tutaj, przybliżę. Tutaj, w tych, tych. Powiem wam, sprawa była <laughs> beznadziejnych lotów. Myślałam, że to nie zejdzie. To jest rodzynek brazylijski. Wysiałam, <laughs> do tego samego zryciałam to. Wysiałam też chyba brukselkę. Wyobraźcie sobie, zeszła brukselka i zeszedł <laughs> rodzynek brazylijski, więc go roz tego rozpikowałam. Tu mam seler mój naciowy. Kilka sztuk dosłownie. Późny bardzo, ale i ten korzeniowy mi zeszedł. Część rozpikowałam, a część jeszcze jest do rozpikowania. No. Chyba aż tyle selera mi nie trzeba, no ale cóż. Pomidory. Także pomidory i może pomidory i arbuzy to wam w drugiej części pokażę. Na razie wam będę pokazywać te rzeczy, nie? Yy, też fasola. Też fasola. Też cebula. Opominęłam jej podlanie. Schowała się, zaraz ją podleję. Się tu postawię bliżej, żeby ją podlać. Albo idziemy, od razu ją podlejemy. O, schowała mi się. Nie rozsadzana, ale też ona jak pójdzie do tego. Dwa rządki tego posia- posadziłam już. No. Yy, pora. Późny był, o takiej wielkości mniej więcej jak ta cebula, ale będę miała własny. Tutaj zobaczcie. Jak Monia narzekała, to narzekała. Sałata. Jakaś sałata. No przepiękna, no trzeba ją sadzić. Część sałat posadziłam. Tam mam jeszcze w drugiej szklarni rozsady sałaty. Yy, między paprykami po prostu, między roślinami będę sadzić, bo ona przecież sałatę się zje. Myślę, że tutaj mam między pomidorami w szklarni też pójdzie sałata. Także to ona nie będzie jakoś tam konkurować z tym. Yy, mm, mm. Z tej strony co dostanę, to wam z tej strony pokażę. Tak. Dalie, bardzo późno wysiane. Ale zobaczcie, jakie ładne sadzoneczki. Nie wiem, jaka to dalia, nie pamiętam. Nieoznaczone. Dalej, dalej. Cebula. Cebula. I cebula. Ta jest akurat oznaczona. Jaka to cebula?
Angusta. Nie pamiętam, jaka to była. Czerwona czy jaka. No. Cudna ta cebula. Mimo że nie była rozsadzana, ale cudna. No ja kupiłam Monia dymki. Cebula, powiem wam, udało mi się sianki jak nigdy. Jak nigdy, jak nigdy. Sianki cebula. Dobra. Sięgnę po dalię. Dalia kolejna. O, już się nawet rozkrzewia. Z nasion. Ja chciałam, ale pod tymi lampami mi nie wyszły te dalie. Ale jakoś tam nie ubolewam tak strasznie. Bo dali mam z tych, z bulw, nie? Dobra. Tutaj już na miejsce docelowe stałe wysadziłam sobie właśnie aksamitki w taki pojemnik z ziemią. To one już tutaj będą w tym pojemniku sobie rosły. Tutaj jakiś zagubiony arbuz, który zeszedł, więc go posadziłam. Niech rośnie. Nie wiem, chyba Janosik. Dobra, tutaj omdlony bób. Dalej bazylia. Tu i tu bazylia. Jeszcze. Także bazylii mam, jak widzicie, trochę. Dziwaczki. O. Popoprzesadzane te dziwaczki. No jest ich kilka sztuk, tych dziwaczków. Tutaj, o, zobaczcie. O, komar lata. Ale nie bardzo gryzą, powiem wam, że po popryskaniu się. Sałata pekinka, proszę bardzo. Piękna. Tam pokazywałam część po tamtej stronie. I tutaj sałata. Yy, ta nie sałata, tylko kapusta pekinka. Koper włoski. Mało już tutaj zostało, część już posadziłam do gruntu. Ale powiem wam, że nie ma czasami sposobności nagrania wam wszystkiego, kochani. Bo po prostu nie ma. Popatrzcie, ile tych rozsad jest. Jeszcze połow, połowę wam nie pokazałam, ale dojdę tutaj do końca i potem będę wam pokazywać pozostałe. E, tak, tutaj bób też mdlejący. Tutaj mam, moi drodzy, też goździki. Zobaczcie. Też inny rodzaj goździka. Tu są właśnie te, te brukselki i z moich nasion brukselka i ten mi zeszły, a kapusty to mi nie zeszły. Jak widzieliście w wcześniejszych filmach, kupowałam kapusty. I tutaj dziwaczek również. I rodzynek Tutaj również brazylijski. Jeszcze cebulka. O, nie widać. Jeszcze cebulka. Seler mój naciowy, nie naciowy. Seler mój korzeniowy. Tu. Bardzo ładny. Też jak się go przepikuje, to on na momencie nabierze wigoru, dostanie nowej ziemi. Mam dwóch takich tych. Część już mam przepikowany, zaraz Wam pokażę. Tak. Goździki kolejne. Nawet mi jednoroczne w tym roku wyszły fajnie. Kolejne goździki. Nie jest każdy osobno popikowany, ale dobrze by było to jeszcze zrobić. Dobra. Tutaj. Teraz tutaj zakończę. Jeszcze Wam tamte przepikowane te pokażę. Mamy tak. Cukinia żółta. Taka charakterystyczna. Ma takie plameczki. O. Duże krzaki. Tutaj obok chyba albo patison, albo patison. Patison biały. Stoi. Patison biały. Też ładne sadzoneczki. Tutaj jeszcze fasola wychodzi. Moje aksamitki. Popikowałam aksamitki, zobaczcie. Piękne są. Było chyba dwa czy trzy kolory tych aksamitek wysiane. Także są aksamitki i cynie. Bardzo ładne cynie są. Zobaczcie. Także pięknie. No i wam za ten seler jeszcze rozpikowany pokażę. O, tutaj mam z tych moich selerów. A mówiła koleżanka Tomatinka, nie martw się, Monia, urośnie. No i urosło. Zobacz, oczywiście pozdrawiam koleżankę Tomatinkę. Kto nie zna, oczywiście zapraszam na jej kanał koleżanki Tomatinki. Także zobaczcie, one się złapią, będą pięknie rosły. No ale mi jest tyle tych selerów nie trzeba. No i tutaj jeszcze takie kapustne posadziłam, porozsadzałam je, nie była jedna na drugiej. Teren, jak widzicie, pomału będę szykować. Wapno rozsypane. Także yy, dotarł do mnie skarb ogrodnika. Jak widzicie, stoi skarb ogrodnika, bo mi się została jedna sztuka. Jedna sztuka mi się tutaj dosłownie została, pięciokilowa. Także tu mam obornik granulowany bydlęcy. Powiem Wam, że dla osób, które nie mają dostępu do naturalnego właśnie obornika, gdzieś, mimo że ja mieszkam na wsi, ale ciężka sprawa, mało kto już zwierzynę trzyma, Także obornik, tu mam bydlęcy i tutaj do mnie dotarła przesyłka zakupiona na Allegro do wysadzania właśnie tych wszystkich rozsad i pod korzeń będą dostawały obornik, czyli tu mam też bydlęcy, tu mam również bydlęcy, dwa razy mam taki, tutaj mam obornik koński i jeszcze bydlęcy. Kurzego nie kupuję, bydlęcy ewentualnie koński, także jest trochę. Myślę, że na te moje wszystkie rozsady starczy. Jeden woreczek poszedł na dalię prawie i na kwiaty. No kwiaty też trzeba zasilać, bo kwiaty tak też nie rosną. Także jest tutaj jeszcze Wam ogólnie pokażę. Także tutaj już trochę jakie były chwasty pociupałam. Szyby trzeba umyć. I myślę, chociaż tą połowę zagospodaruję, żeby szybciej trochę tych pomidorów wysadzić. Także no chyba tyle w tej części. Także myślę, że jak to się mówi, nie wiem, którego dnia <laughs> będziecie to oglądać, czyli jednego dnia będziecie mieli tą pierwszą część, a drugiego dnia tą drugą część. Zaraz lecę Wam, nagram pomidory i arbuzy jeszcze, jak wyglądają jeszcze przed wysadzeniem. No to do następnego odcinka.